No i siema, siema, z tej strony What the Rich. Richie. I nam w kolejnym odcinku Cyberpunka, w którym nie pamiętam, co mówiłem w wcześniejszym odcinku, co będziemy robić. Ale coś się zobaczy. Może dalej jeszcze tutaj po prostu porobimy rozboje, pieniądze, monety. Chodźmy tu cyberpsy-, cyberpsychola. Rozwalimy. Gdzie on jest? A, niedaleko. No. Już elegancko, jak pięknie jest dzień zacząć, jak się po prostu wstanie. To po pierwsze trzeba wstać. Rano jeszcze najlepiej. Eee, I tam, nie wiem, po godzinie wstania już, już na siłownię. Było coś pięknego. Życie jak w Madrycie. O, naokoło poszedłem. Sorry ludzie, sorry, ja idę tu. No cyberpsychol tu jest, sobie tak stoi ta, nie boi ta się o swoje życie. Zapiszemy jeszcze tylko giereczkę. Bierzemy naszego shotguna. Czy ja jestem dzbanem? Hmm. Hm. Jestem dzbanem, on tam wyżej jest chyba? Czy nie? Hmm. A, tu. Yeah.
Budowlańcy zastrajkowali. Boją się pracować, bo rano znaleźli narzędzia zaplamione krwią.
<laughs>
Teren budowy to parking, na którym czasem spotykają się gangusy. Może to jakieś porachunki, ale ja myślę, że doszło do ataku cyberpsychozy.
Beka.
Jeśli mam rację, to postaraj się obezwładnić agresora, a ja to dalej załatwię.
Nie będziesz mi mówić, co mam robić. Typie. O chuj, nie trafiłem. Krytycznie w banie. Krytycznie w banie. I krytycznie. G! Let's go! Łatwo. Dzięki panom zawsze jest ze mną. Panom zawsze jest ze mną i możemy takie rzeczy robić. Komponenty! Ty gościu, co miałeś?
Gdzie ona jest? To nie to. <clears throat> Ciul niech będzie. Eee, już? Czy coś jeszcze dla ciebie? Eee. Kawusia. Dino, Dinonowicz. Dobra. No to teraz cyberpsychoza. Let's go! Nie chcę nic od was, typy. Yy, dawajcie mi Skorpiona. I lecimy. Nie śpimy. Mówię, ja teraz bym porobił właśnie takie... O, czekajcie, bo N C P D muszę usunąć. Właśnie te poboczne czy coś. Bym, z chęcią bym poszedł tą kampanię ewentualnie większość zrobił, nie? Tak, dajmy na to teraz właśnie tak troszeczkę z kampanią podgonić, z tymi głównymi misjami, zobaczyć jak nam pójdzie z tym, z, z jednym z bossów, którzy będą chyba już w kolejnej misji, jak Takemura się odezwie. Eee, później się podekspić i tak naprawdę zobaczyć, czy damy radę przejść już sobie całego, całego panka. Dobra. On teraz spiepsył. Ja cię załatwię moją nową bronią.
Albo oni sami się załatwią. <coughs> X D. Dobra, oni się go załatwią. Ej! On był koło mnie, nie widziałem go. Ja byłem pewny, że oni go se zabiją, a ja nie będę musiał nic robić. X D. No nie. No dawno nie było śmierci. Dawno nie było śmierci. To jest najważniejsze. No, czekajcie, chyba jednak zmienię tą strzelbę. W sensie nie jest zła, ale to chyba ta moja podwójna lepsza. Nawet po kasie widzę, że chyba ta. X D. Przez ta. A... O! No ta ma jeszcze mniej. Dawaj mi moją.
Co tu się odwala?
Ja nie wiem, co tu się odwala. Nie mam pojęcia. Ale mam plan. Zapytacie jaki? Kurwa, sprytny. On gdzieś tutaj był, nie? Tędy nie da się przejść tam? Gdzieś tam do nich? O, G. Czy to jednak tak nie działa? Shit. To po moim sprytnym planie, tyle bym powiedział. Może go nie zabiją do tego czasu, zanim ja tam znowu nie wrócę na, na pole bitwy X D. Odwaliłem ryż.
Kurata karukarika! Easy.
Ta.
No i to był mój genialny plan. Najważniejsze, że się udało. Let's go! O. Gites. Są kontrakty, to kiedy indziej zrobimy tak za jednym razem. Gdzieś szybkie dwa odcinki. Tu są jakieś cyberpsychole, a tutaj gdzieś. Hmm. O. U, daleko. Let's go! Papa Mobile. dwadzieścia pięć na siedem. A ty dalej otwierasz się? dwadzieścia cztery na siedem? Gościu. To jest marketing. Mnie już kupili. Ja bym robił tam zakupy cały czas. No i w innym sklepie nawet bym nie, nie, nie robił. No i zobaczcie, zrobiliśmy dwie cyberpsychozy, mam, już mamy więcej chyba o prawie dziesięć koła. Jest sto? Więc się opłaca. A nigdy nie zrobiłem wszystkich misji e, tej... Mm, jak to się nazywa? No, Reginy. Na jednym save'ie byłem bardzo blisko, ale miałem jakiegoś buga i pokazywało mi, że miałem zrobione wszystko. Nie mam na mapie zaznaczonego żadnego cyberpsy-, cyberpsychola, został mi jeden. I nie wiedziałem, o co chodzi, czy to może z jakiejś misji plus minus ewentualnie to idzie, czy coś, jakby może jakiś dialog ominąłem, ciul wie tak naprawdę, ale no jeden, jednak się nie udało. Mówię, dobra, ciul. Na kolejnym save'ie bardziej się tym zainteresuję tematem, żeby nie było lipy. Let's go! Kurwa, driftem. Omijam driftem biedę. Omijam driftem biedę. O kuźwa, to ten. Tutaj.
Ale że mu odwalił. No, wychyl się. No jeszcze za jednym był. Tak jak chciałem. O to chodziło. Tak jest. O to też chodziło. Kościół. Hmm. Musimy przeszukać okol okolice. Ale można to otworzyć? Hmm. Nie można. Hmm. Nie pamiętam, czy mam do budynku iść, czy co? A, komputer. Git. Hmm. Zabiłem go! Shit. Hmm. Ale no dobra, nic się nie dzieje, tak? Regina, jesteśmy dalej. O kurwa. Let's go! Easy peasy lemon squeeze. No. I zerknijmy sobie jeszcze. Że Real Madrid gra. A, jeszcze tego wariata. Um, sobie po kolei ich tu będziemy odhaczać. Oni nie wiedzą, że to ja tu jestem największym tym cyber, cyberpsycholem. Wi, słuchaj. Słucham.
Gościu. No tutaj, o kurwa, to jak tutaj przyszła. Widać, że nogi ćwiczyła, większe jumpy ma ode mnie. Cholera. Easy. No. O. Hmm. Mm. O. No i git. Jeszcze lepsza euforia. Niech będzie. Yy, Drzazgę przeczytać poproszę. Mm. O kurwa, Pawło, panie. To tu tak, to panu spytolił. Dobra. Jeszcze? Hmm. Boże, ile tych kurde scenariuszy. I takim oto sposobem Śródmieście jest wolne od cyberpsycholów. No bo czy dużo mi ich nie zostało, X D. Tu jedziemy. Halo.
Hmm. Motor tam daleko. Proszę na miejsce mi tutaj przyprowadzić go. Dzięki. Hmm. <laughs> I zobacz. Oj, o, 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 o! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziesięć. O, zgadza się. Git. To teraz nie mam buga. W poprzednim miałem siedemnaście na, na szesnaście na siedemnaście, nie mogłem znaleźć tego ostatniego. To może teraz to zrobimy od razu, zanim Takemura do nas zadzwoni. Hmm. Sate, sate, sate. Myślę, że tak, tak będzie najlepiej to zrobić. Jestem ciekaw, jaką da nam nagrodę w ogóle za to. Bo mówię. Jesus, bo most tu się buduje. Kurwa, na górę muszę jechać. Dajesz wi, dasz radę. Dasz radę, uwierzymy. I. No, let's go. A. Trzy. Kto to jest? O chuj, wszyscy na mnie. Easy. Tylko czemu się stało... O chuj.
Ile ich tu kurwa leci? O kurwa, umrę. Co? Bo nagry... Dobra, więc wam powiem, że nie wiem, co to... Czekaj, nagrywa się dalej, nagrywa się. Ja nie wiem, co to jest za miejsce w ogóle. Ja się mogę pojechać naokoło. Bo ja sam jestem w szoku. Dobra, no i niech będzie, że w tym miejscu zakończymy i za chwilę pójdziemy do Cyberpsychozy V dwa. Więc yy, do zobaczenia i widzimy się już za chwilę.